Z perspektywy Mediateki widok na lato we Wrocławiu jest zdecydowanie najlepszy, a najlepszym sposobem na poznanie dokładnie naszej perspektywy wakacyjnej jest obejrzenie tego odcinka vloga z Mediateki. To będzie wyjątkowa edycja, wyjątkowe wydanie naszego vloga, wyjątkowa też gościni, którą tym razem jest Aleks. Witam Cię serdecznie.
Cześć!
Aleks jest najmłodszą pracowniczką Mediateki, ale to nie znaczy, że wie najmniej o Mediatece, o czym za chwilę się przekonacie. Po czerwcowych urodzinach Mediateki musieliśmy trochę odpocząć. Ty byłaś m.in. na wakacjach, dlatego mamy tutaj ustawione leżaki, żebyś czuła się swobodniej. Po czerwcowych wydarzeniach trochę odpoczywaliśmy, ale końcówka lipca jest już jak najbardziej napięta. O literaturze zwłaszcza trzeba rozmawiać i pierwszym takim wydarzeniem, które jest stałym punktem naszego kalendarza, jest Młodzieżowy Klub Książki. To kiedy to lipcowe spotkanie dokładnie?
Tak, lipcowe spotkanie odbędzie się 23 lipca o godzinie 14 na poziomie -1 w Mediatece.
Jaka książka będzie omawiana?
Kosiarze Nila Shustermana.
Dzień później również zrobi się bardzo literacko, ponieważ do Mediateki zajrzy 26. Festiwal Kultury Żydowskiej Simcha. Będzie spotkanie literackie, możesz coś powiedzieć więcej?
Tak, we wtorek 24 lipca o godzinie 18 zapraszamy na spotkanie literackie pod tytułem Literatura autobiograficzna Żydów Polskich. Spotkanie to odbędzie się wraz z pracownikami Katedry Judaistyki Uniwersytetu Wrocławskiego i poprowadzi je dr Monika Jaremków.
Wstęp na to wydarzenie jest darmowy, także zapraszamy do Mediateki, ale kilka godzin wcześniej, również 24 lipca, będzie miało miejsce wydarzenie, w które ty jesteś najbardziej zamieszana, coś specjalnie dla dzieci i młodzieży, ale tobie już zostawię opowiedzenie o szczegółach.
O godzinie 11 odbędą się letnie warsztaty, podczas których zaprojektujemy swoje pocztówki z wakacji w programie Canva. Ogranicza nas tylko wyobraźnia, także zapraszam serdecznie. I są to warsztaty skierowane do młodzieży w wieku 10-14 lat.
Zapisy poprzez stronę biletyna.pl, koszt takiej jednej wejściówki to 10 zł, ale to nie koniec zajęć, bo dokładnie tydzień później, również o godzinie 11, kolejne zajęcia, o których też oczywiście wszystko wiesz.
Również o godzinie 11 odbędzie się druga odsłona warsztatów wakacyjnych i będą to podstawy programowania ze Scotty Go. Zapisy również przez stronę biletyna.pl, a koszt 10 zł.
To są zajęcia, o których w 42. odcinku naszego vloga wspominał Michał. Zapraszamy, żeby sobie ten odcinek obejrzeć ponownie, ponieważ Michał dokładnie opowiada, na czym te zajęcia polegają. Zostawiamy lipiec. W lipcu nieprzypadkowo nie wspomniałem o Mediatycznym Klubie Filmowym. Robimy sobie przerwę miesięczną. Mediatyczny Klub Filmowy powróci 29 sierpnia, ale w tym odcinku naszego vloga wątek filmowy będzie bardzo mocny, ponieważ na samym końcu tego odcinka pojawi się, zadebiutuje podobnie jak Aleks Mateusz i wymieni swoje top 3 filmowych pozycji na wakacje. Przechodzimy do sierpnia. W sierpniu również nie zabraknie wydarzeń, będą dwa kluby, ale my szczególnie zapraszamy na to, co będzie działo się pod koniec miesiąca, ponieważ będzie można jeszcze bardziej rozwinąć swoją wyobraźnię.
Dokładnie tak. Choć początek sierpnia wydaje się taki spokojny, to pod koniec nadrabiamy. W dniach 20-22 u nas będzie kolejna odsłona Miasta Wyobraźni, które jest częścią Dni Fantastyki, czyli festiwalu fantastycznego odbywającego się we Wrocławiu. Od 20 do 22 sierpnia warto zajrzeć nie tylko do Mediateki, ale także do filii numer 44 przy ulicy Powstańców Śląskich, a także do filii 22 przy ulicy Chociebuskiej. Ale co w Mediatece? W Mediatece będą rozmowy z autorami, na przykład z Jakubem Ćwiekiem bądź Jarosławem Grzędowiczem, a także z osobami, które prężnie działają w social mediach i także interesują się fantastyką, na przykład z Magdaleną Adamus.
To na koniec opowiedz o swoim ostatnim wyborze książkowym, co byś mogła polecić naszym czytelnikom, albo do jakiej książki się przymierzasz w te wakacje.
Wszystkim tym, którzy jeszcze nie czytali, polecam oczywiście Kosiarzy, których teraz słucham, przygotowując się do klubu książki. Ale ja osobiście czekam na najnowszą książkę Marty Bijan, czyli Wakacje pod morzem.
A propos czekania, wiem, że już nie możecie doczekać się stałego fragmentu naszego vloga, czyli spotkania z Hanią. Nie przedłużając, oddajemy jej głos. Hania na tropie nowości. Zapraszamy.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku z serii Hania na tropie nowości. Dzisiaj polecę Wam, zapowiem Wam kilka książek, którymi warto po prostu się zainteresować w te wakacje w lipcu. No i co? Nie przedłużając, zaczynamy.
Pierwszą książką, o której chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, jest książka pod tytułem Kocham cię, ale wybieram ciemność. Napisała ją Claire Vaye. Watkins. No i co? To jest książka, która skłania do różnych przemyśleń, do stawiania sobie ważnych życiowych pytań i zastanawiania się nad tym po prostu, co jest dla nas w życiu ważne i czy rzeczywiście chcemy podążać taką drogą, jaką zaczęliśmy iść na samym początku. Książka jest bardzo nastrojowa, momentami jest troszeczkę mroczna, jest ciekawa językowo. Myślę, że może się spodobać szczególnie tym z Was, którym nie przeszkadza to, gdy autorka momentami popada w dygresję. Momentami są tutaj trochę takie metafory, które delikatnie, kolokwialnie mówiąc, mogą wybijać czytelnika z rytmu, być nie do końca zrozumiałe, ale jeżeli przez to przebrniemy, to myślę, że jest to całkiem ciekawa powieść. Główną bohaterką, która jest zarazem alter ego autorki, jest Claire, która z pozoru ma wszystko. Ma zdrowe dziecko, udany związek, karierę, a mimo to czuje takie trochę niespełnienie i jeszcze tęskni za utraconą wolnością. I gdyby bohaterka była Polką, to zapewne powiedzielibyśmy, że rzuciła wszystko i wyjechała w Bieszczady. Natomiast, że jest Amerykanką, to rzuca wszystko i wyjeżdża na pustynię w Nevadzie po to, aby odnaleźć siebie. Jeżeli interesuje Was podejście głównej bohaterki do macierzyństwa, do monogamii, zastanawiacie się, czy takie stabilne, uporządkowane życie może być satysfakcjonujące, to myślę, że jest to pozycja dla Was. Ja tę książkę już przeczytałam. Teraz oddam ją tutaj do Trezora, czyli do naszej wrzutni całodobowej, w której przez 24 godziny na dobę możecie oddawać książki. Tutaj proszę bardzo, otwieramy klapeczkę i książka czeka już na Was w mediatece. Możecie ją teraz wypożyczyć i przeczytać. Kolejna książka, o której chcę Wam opowiedzieć, nosi tytuł Patodeweloperka. To nie jest kraj do mieszkania. Napisał ją Bartosz Józefiak. Myślę, że to jest książka, która może zainteresować każdego, kto zastanawia się nad kupnem własnego mieszkania albo zastanawia się, dlaczego wynajęcie własnego lokum jest tak kosztowne. Ja jestem jedną z tych osób, dlatego sięgnęłam po tę książkę. Myślę, że jest to bardzo ciekawa pozycja. Zabiera nas do krainy osób, które mają bezpośredni wpływ na to, jak wygląda rynek nieruchomości w Polsce. Opowiada tutaj, pokazuje tutaj modus operandi deweloperów, urzędników, architektów czy budowlańców. Na pewno po lekturze tej książki nie jestem nastawiona optymistycznie do wzięcia kredytu i wykupienia mieszkania. Myślę, że warto zapoznawać się z tego typu informacjami po to, żeby być świadomym konsumentem. Trzecią książką, o której chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, jest Solozofia. Sztuka, która pozwala czuć się spełnionym i cieszyć się życiem w pojedynkę. To jest książka, która u nas stoi w dziale psychologia. Napisała ją Nika Vázquez Seguí.
I myślę, że jest to książka, która zainteresuje nie tylko osoby, które są singielkami lub singlami, ale także osoby, które są w związkach, ale chcą poszerzyć swoją perspektywę. Autorka, która z wykształcenia jest psycholożką, przekonuje nas tutaj, że bycie singlem czy singielką i życie w pojedynkę nie jest tym samym, co bycie osamotnionym. Można podjąć się decyzję o właśnie życiu solo całkowicie świadomie i cieszyć się tym życiem, spełniać się. Mamy tutaj szereg różnych narzędzi i porad, dzięki którym możemy lepiej poznać samych siebie, znaleźć swoje życiowe aspiracje i cele i z takim humorem, z miłością do samego siebie po prostu na co dzień spędzać swoje dni. Plus dzięki temu, że będziemy lepiej znać, lubić siebie, mieć lepsze poczucie własnej wartości, w przyszłości będziemy, jeżeli oczywiście zechcemy, bo to jest tylko taki konstrukt społeczny, że każdy musi być w związku, wcale tak nie jest. Dzięki temu będziemy mogli w taki bardziej świadomy sposób wejść w relację romantyczną, bardziej na takich zasadach partnerstwa i równoległości niż jakiejś ukośności. No i co? Książka ta nastawia pozytywnie. Myślę, że autorka tutaj nie odkrywa Ameryki, nie przeczytamy o rzeczach, o których totalnie nigdy byśmy wcześniej nie pomyśleli. Natomiast myślę, że o takich podstawowych i ważnych prawdach życiowych, jak choćby to, że możemy żyć po swojemu, warto sobie o tym przeczytać. Książka nastraja pozytywnie i co? I zachęcam do czytania. Jestem początkującą solozofką, zachęcam Was do tego samego. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że wśród tych nowości, które trafiły na mediateczną półkę, znajdziecie coś dla siebie. Zapraszam do Mediateki. Na dzisiaj dziękuję, to wszystko i zachęcam do oglądania kolejnego odcinka z cyklu Hania na tropie nowości.
Cześć, jestem Mateusz i dziś mam dla Was przyjemność wybrać wakacyjne filmy. To będą moje propozycje filmów, powiedzmy, które mają w sobie jakąś aurę wakacyjną, czy są mniej lub bardziej mrocznymi komediami. Przy swoim wyborze kierowałem się również kryterium takim jak przeoczenie tych filmów przez publikę albo ich niewystarczające docenienie przez krytykę.
Palm Springs. To film z 2020 roku, który można by przypisać do gatunku komedii romantycznej, opierający się w swoim schemacie fabularnym na motywie pętli czasowej, który znamy z takich filmów jak Dzień Świstaka, Na skraju jutra czy horroru Śmierć nadejdzie dziś. Film opowiada historię pary Nilesa i Sary, którzy utknęli w nieskończonym lupie powtarzającego się dnia weselnego. Czy uda im się z tego wyzwolić? Przede wszystkim tym, co ujmuje mnie w tym filmie, jest jego bezpretensjonalny ton i samoświadome granie konwencją. Również tym, co może ująć nie tylko mnie, ale trafi szczególnie do nieco poharatanych serduszek milenialsów, jest jego nihilizujący słodko-gorzki humor, którym operuje. I co jeszcze najfajniejsze w Palm Springs, jest to film, który pod płaszczykiem komedii romantycznej, gatunku, którego nie jestem osobiście fanem, sprzedaje nam egzystencjalistyczny film o naturze naszych pragnień, o tym, czy możemy się spełnić. Jeśli myśleliście kiedykolwiek, czy zaspokajanie naszych pragnień w nieskończoność może nam zapewnić szczęście, obejrzyjcie ten film. Udzieli ciekawych odpowiedzi. Dungeons and Dragons. Film Złodziejski Honor. Film z 2023 roku, który proponuje bynajmniej nie z nerdowskich pobudek. Nigdy nie byłem fanem tego systemu, nie grałem w RPG papierowe, ani też nie udało mi się wgryźć w cyfrowe implementacje systemu Dungeons and Dragons w grach takich jak Baldur's Gate czy Icewind Dale. Jeśli kochacie filmy, w których mamy niedobraną drużynę, trochę jak w Strażnikach Galaktyki, która musi dokonać czynów większych niż życie, pokochacie Dungeons and Dragons. Przede wszystkim sercem tego filmu jest Chris Pine, który jest niczym Bruce Campbell dla Martwego Zła, jest sercem tego filmu. Poza tym mamy tu świetny komediowy akcyjniak, który braki budżetowe nadrabia serduchem, który włożyli w wykonanie tego filmu jego twórcy. Gorąco polecam. Babylon. To kolejna propozycja filmowa dla Państwa. Jest to czwarty pełnometrażowy film Damiena Chazelle'a, twórcy oscarowego La La Land między innymi, czy docenionego, a może nawet przecenianego Whiplasha. Babylon opowiada historię osób, które próbują się spełniać w fabryce snów w różnej roli, czy to kierowcy, załatwiacza spraw, aktorek, div I w innych funkcjach. Jest to przede wszystkim historia mówiąca o tym, jaką rewolucją dla kina niemego było wprowadzenie dźwięku, jak wstrząsnęło to posadami Hollywood. Babylon powinien zainteresować miłośników kina środowiskowego, takiego w stylu Boogie Nights Andersona czy Kasyna Scorsese. Jeśli jesteście w stanie przymknąć oko na pewne miałkości fabularne, a skupić się na spektaklu i logice jazzowego montażu, wspaniałej ścieżce dźwiękowej, ten film jest dla Was. To już wszystkie propozycje na dziś. Przypominam, <laughs> wybraliśmy Dungeons and Dragons, Palm Springs i Babylon. Po więcej filmów zapraszam do Mediateki.